Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na filmik, jak robię albumik świąteczny. Filmik będzie składał się z kilku części. Tutaj widzicie, pokazuję Wam, że niestety, ale przez przypadek wpadł mi niebieski cekin. No cóż, zdarza się. Albumik ozdobiłam kolekcją z papierów z Actiona, taką, która naprawdę bardzo przypadła mi do gustu, no a więc postanowiłam wykorzystać. Baza składa się z sześciu kart i tu od góry można włożyć zdjęcia dziesięć na piętnaście. Karty mają przygotowane miejsca do zdjęć z Canona Selphy i takie zdjęcie ma osiem przecinek osiem na siedem przecinek dwa centymetra, więc karty są dziewięć przecinek dwa na siedem przecinek sześć centymetra bodajże. Nie ma dużo miejsca na zdjęcia, dlatego że nie chciałam, aby album był mocno rozbudowany, tylko kilka po prostu zdjęć ze świąt. Zresztą, jeżeli będę miała dużo zdjęć, to po prostu wepchnę je tam od góry w te karty. Przerwy między kartami są dość spore, dlatego że chciałam mieć album bogato zdobiony, dlatego tam jest półtora centymetra, aby swobodnie można było przyklejać czy właśnie grubsze te kwiaty, czy jakieś elementy z H D F-ki, żeby potem po prostu przy otwieraniu nic nie szarpało. Tutaj widzicie właśnie takie zdjęcie, pod które jest przygotowana mata. W Canon Selphy drukuje się zdjęcia dziesięć na piętnaście, ale można właśnie wybrać, żeby drukowały się dwa zdjęcia na jednym. Wtedy po rozcięciu właśnie uzyskujemy taki fajny, mały rozmiar zdjęcia.
Karty są przygotowywane z jednej kartki A cztery. Jest to tektura kraftowa kupowana w Paper Concepcie. Ona ma bodajże trzysta gram grubości, dlatego biguję po jednej i po drugiej stronie, ale też jest bardzo ładna. Z jednej i z drugiej strony ma taki sam ładny brązowy kolor. Nie jest taka jak te inne tektury, że z jednej jest ładny brąz, a z drugiej taka szarawa. Zaznaczyłam sobie czternaście centymetrów, drugie czternaście centymetrów i potem półtora centymetra właśnie na tą grubość i na przyklejenie tej karty. Troszeczkę z jednej strony musimy zmniejszyć właśnie te zagięcie do przyklejenia i tą kartę, która się składa, też trzeba minimalnie obciąć, żeby po prostu nie haczyła, tak? Bo tutaj przy zgięciu one są prawie takie same, więc jeżeli zegniemy, zegniemy tutaj do tego przygięcia, to ona może blokować. Karty są czternaście na dwadzieścia centymetrów. Ja swoje karty przykleiłam nie bezpośrednio do bazy, tylko właśnie do kawałka tektury. Mniej więcej tak wyliczyłam sobie siedem i pół na dwadzieścia centymetrów i przyklejałam wszystkie karty właśnie do tego paska. Musimy pamiętać, że tą ostatnią stronę przyklejamy jakby odwrotnie, że jedna karta nachodzi na drugą i wtedy wszystkie mamy ładnie, elegancko w jednej odległości od siebie. Postanowiłam nie skracać tego filmiku i wszystkie karty, jak przyklejam, pokazać. Jak komuś za długo, to proszę przewińcie. Z założenia jest to filmik po prostu dla początkujących, takich jak ja, więc cały proces po prostu będzie pokazany.
Moje strony zostawiłam sobie nieposklejane, dlatego że potem łatwiej jest to wszystko obklejać kolorowym papierem. Chociaż jeżeli chodzi o rozkładanie, no to jest to spore utrudnienie. Bazę moją będę oklejała płótnem introligatorskim, ale właśnie na nośniku papierowym. Jest to płótno ze stronki, którą zawsze poleca Ania Tworzy.
Do odmierzenia przerw między tekturami używam mieszadełka. To jest właśnie, to mieszadełko ma bardzo dobrą grubość, wręcz idealną do tego typu prac. I u góry zawsze kładę sobie linijkę, żeby równo przykleić tą tekturę. No wiadomo, okładka musi być równa. Klej należy dobrze rozsmarować, bo gdy nie rozsmarujemy tego kleju, robią się takie, mogą się zrobić po prostu ślady na płótnie i to będzie widoczne, bo nie zniknie. Ja używałam kleju od Eco Scrapbooking, no i przyznam, że bardzo dużo go musiałam wylać, żeby to wszystko się ładnie, dobrze skleiło, żeby równo rozsmarować ten klej właśnie.
Z tym płótnem bardzo dobrze się pracuje. Ja bardzo nie lubiłam tych okładek z Craft O'Clocka laminowanych, one dla mnie się zawsze źle przyklejały i ciężko było zresztą do nich przykleić ozdoby. A te płótno jest naprawdę wdzięczne w pracy. Jak widzieliście, wycięłam sobie rogi. Jakoś nie mam na to metody, zostawiam zawsze troszeczkę więcej niż grubość tektury tutaj na rogu, a potem ewentualnie jeszcze docinam. Staram się zawsze przyklejać najpierw od dłuższej krawędzi, a potem podgiąć leciutko na rogach i przykleić właśnie te, te krótsze krawędzie.
Na środku przyklejam jeszcze sobie paski taśmy klejącej, żeby dodatkowo wzmocniło mi właśnie grzbiet. I oczywiście jak zwykle taśma bardziej trzyma się tej takiej osłonki niż materiału, do którego się przykleja, no ale trudno. Środki albumów ja zawsze staram się przyklejać na nie to samo, czym, co mam na okładce, tak? Czyli tutaj wzmocniłam po prostu płótnem. Zresztą jak zobaczycie i zresztą może widzieliście na prezentacji albumu, ja nie przyklejam już nic do środka grzbietu. Ja zostawiam, zostawiam po prostu kolor tego płótna. Okładki oczywiście oklejam tekturą, natomiast tą bazę tych stron już przyklejam właśnie na te płótno, żeby już nic innego więcej tam nie podklejać, nie pogrubiać. Też mi się wydaje, że im więcej warstw, tym jakby ten album słabiej trzyma. W miejscu zgięcia bardzo dobrze dociskam to płótno, żeby wszystko się trzymało i zostawiam do wyschnięcia. Znaczy najpierw na, przykleję sobie prostokąty tutaj w te miejsce, gdzie zostały, nie zostało przyklejone płótno, żeby wszystko wyrównać, a potem wszystko zostawiam do wyschnięcia. Można też dociążyć, nie wiem, jakimś, jakąś książką, żeby to wszystko ładnie się skleiło, ładnie, ładnie chwyciło i nie, nie puściło z biegiem czasu.
Odmierzyłam środek okładki, przykleiłam taśmę i będę przyklejała wstążeczkę. Jest to biała Old Fashion Ribbons. Bardzo dobrze smaruję klejem, żeby wszystko się ładnie trzymało. I dodatkowo na to jeszcze będę przyklejała oczywiście warstwę tektury kraftowej. Do wnętrza okładki przyklejam właśnie kraftową tekturę i ona jest o wielkości dwadzieścia jeden i pół centymetra na piętnaście przecinek trzy centymetra. Wszystko jak zwykle bardzo dokładnie smaruję klejem i dociskam.
Na koniec do środka przyklejam sobie moje strony. Staram się oczywiście na oko tak je przykleić, aby były jak najbardziej równe. Musimy patrzeć, żeby ten klej nam nie podciekł, chociaż to płótno dużo wybacza, także nie widać aż tak bardzo tego kleju. Strony jeszcze mam niesklejone, bo tak jak mówiłam, najpierw będę je oklejała kolorowym papierem i dopiero potem y, będę je sklejała ze sobą. Jeszcze tutaj między tymi przerwami jest szansa, żeby dobrze docisnąć te strony do grzbietu. No to przebrnęliśmy przez budowę bazy. Zapraszam na następny filmik, na którym będziemy oklejać strony.